Cześć, halusie, witajcie w kolejnym odcinku Wyzwania Dziesięcioleci. Za dużo wyzwań mam na tym swoim kanale i wszystko mi się myli. Moi drodzy, ostatni odcinek niestety uległ zniszczeniu, ponieważ zepsuł mi się dźwięk, ale nie szkodzi, słuchajcie, ogramy sobie znowu coś podobnego, być może, być może nie. W każdym razie, kochani, jesteśmy właśnie po szkole, właściwie nasi chłopcy są. No i przyszła do nas w odwiedziny Ula razem z naszym Januszem. Ale myślę, że zaraz weźmiemy sobie całą tą komunę, którą zdążyliśmy poznać i pójdziemy sobie gdzieś do jakiegoś baru, poznać się lepiej, tak żeby, żeby te znajomości jeszcze nawiązywać. Co się działo jeszcze w międzyczasie, to wszyscy byli na siłowni, bo przytyli, um, oprócz oczywiście Sylwestra, bo on nie przytył, on jest cały czas w bardzo dobrej formie, ale jego umiejętności idą mu jak krew z nosa, jeśli chodzi o sprawność fizyczną i ma dopiero pięćdziesiąt sześć procent. No nie mogę go zmusić do ćwiczeń, odmawia mi, nigdy nie ma humoru, nie lubi tego, no. I cóż zrobić, no nie każdy jest typem sportowca, Sylwester nie jest, ja też nie jestem, możecie jeszcze sobie poplotkować. Chłopcy robili też swoje aspiracje, Janusz jest na... Um, to jest drugi, nie, to jest zerowy poziom, ale za to dostał tutaj maszyny do ćwiczenia, no niestety musimy się pogodzić z tym, że niektóre z aspiracji wymagają jeszcze dodatkowych rzeczy u nas w domu, żeby z nich korzystać, nawet jeśli nie pasują do danej, do danej dekady. Sportowe rzeczy robił też Krzychu i on już jest na, po pierwszym poziomie, że tak powiem, on już był na siłowni, ćwiczył ileś tam godzin, no i musimy mu kupić teraz sprzęt, żeby robił tę swoją aspirację. Halinę trochę, Halinę trochę olałam, no o, Sylwek jest nieważny, bo on już jeden swój cel wykonał. To co, słuchajcie, jest wiosna, gorąco jest w Strangerville, no bo tutaj jednak jest klimat taki dosyć ciepły. Ojejku, nie bądź wredny do niej, nie bądź do niej wredny, czy możesz ją jakoś przeprosić? No nie można takim być do... No właśnie, przeproś, a nie jesteś taki niemiły, potem nikt cię nie będzie, mój drogi, lubił. Przeproś. I to przeprosiłeś? Nie przeprosiłeś. Ach, ci faceci okropni, przeproś. Musisz nauczyć się mówić przepraszam. Wybaczy ci? No i super. To w takim razie idźmy teraz um, do takiego fajnego baru. Zaraz wam pokażę, bo jest super. Popatrzcie, jaki wspaniały bar. To jest bar u takiej wróżki, więc myślę, że się wspaniale wpisuje w klimat. Co tutaj fruwa?
Ojej, ale powiem wam, że jest ekstra i to jest z galerii oczywiście. Możecie sobie ściągnąć od Fräulein Butcher, chyba tak mi się wydaje, że to właśnie Fräulein Butcher miało być. Więc okej, Fortune Teller Bar. Można sobie ściągnąć, jest ekstra, jest super i dzisiaj chciałabym, abyśmy spędzili sobie razem w tym barze e, popołudnie. Proszę, tutaj jest właśnie pomieszczenie wróżki, no jest bomba, super, super jest ten bar i w ogóle, i to, że tutaj jest, jest, co zaraz wam pokażę, co. O, tu jest szklany dach, więc no tutaj świetnie pada światło, no prze, przecudowne, przecudowne. Ja jestem zachwycona i to będzie chyba jeden z moich ulubionych barów, w ogóle ulubionych miejsc, jeśli chodzi o spędzanie czasu. Nie skacz kamero. E, okay. To co, zamówimy dla wszystkich drinka. E, zamów drinka dla grupy, nie będziemy zamawiać na razie z happy hour, bo wszyscy sobie polezą albo nic nie zamówią. E, może nie coś takiego... O, może musującą zebrę. Chodź, zamów dla wszystkich. Mam nadzieję, że wszyscy zostaną, a nie sobie polezą gdzieś. Bo ostatnio gdzieś razem z nimi wyszłam, to sobie poszli. Wszyscy sobie gdzieś poszli. O, i tu jest w ogóle jakaś dziewczyna, Agnieszka, ona ma jakieś tam, jakieś tam nazwisko, nie wiem skąd. Ona została poznana przez przypadek, jak był na pchlim targu z Elą, właśnie nasz Janusz. No i postanowiłam ją trochę tak przebrać pod nasze czasy, no i teraz są kumplami. Nie wiem, czy będzie to jego dziewczyna, chociaż w sumie może być na chwilę dziewczyna, bo... Mm, wiecie, my zawsze robimy tak, że pierwsza miłość to jest ta ostatnia. A może właśnie, wiecie, to jest już wielki czas. Lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, wiecie, rewolucja seksualna, dzieci kwiaty, flower power, każdy z każdym jest świetny. O, Andrzej, Andrzej tak, Andrzej jest tym guru chyba. I no, można już chyba mieć sobie jakąś tam dziewczynę, najwyżej później ze sobą zerwią. O, patrzcie, koleś też założył jakąś taką koszulę, która nawet pasuje. Myślę, że muszę kiedyś spędzić chwilę czasu i przebierać niektórych simów tak, żeby wyglądali bardziej na czasie. Porozmawiajcie proszę ze wszystkimi, jeszcze opowiedz śmieszną historię, możemy też z Jurkiem trochę pogadać. Wy się aż tak dobrze nie znacie, tylko tyle, że porozmawialiście kiedyś ze sobą, w sumie z każdym tak było. O, o trochę z Andrzejem ma lepiej. A gdzie jest? Czy ja nie wzięłam... Nie wzięłam chyba Ulki, ale to co? To co, mamy innych tutaj z tej komuny. No i wiecie, teraz się Janusz pokazuje, że on w sumie chciałby należeć do takiej społeczności, że jemu się to podoba, że to jest życie, którym chciałby iść i być może kiedyś do nich by chciał dołączyć. On teraz poznaje te wszystkie tajniki takiego życia w społeczności W społeczności takiej właśnie, jak to mówię, cały czas powtarzam, komunie, że wszyscy sobie razem żyją. No i myślę, że to jest właśnie droga, która jemu się zaczyna podobać i być może kiedyś podąży nią. Zobaczcie na, na Wandzie, ona na dwa, na, na dwie łapy, na dwie szklane tutaj <laughs> idzie już. No dobrze. Okej, możecie tak, możecie jeszcze porozmawiać. O, Agnieszka. Agnieszka no nie mieszka, oczywiście nie należy do komuny, no ale jest taką, wiecie, poznaną przez przypadek dziewczyną. Alekstymia, co to znaczy? To jest jakaś cecha z modów, nie mam pojęcia, co to oznacza. O kurde, niech mi, jak ktoś wie, to niech mi powie. Bo ja nie mam pojęcia, co oznacza alekstymia. On ma otwarty umysł, no tak, on ma otwarty umysł, więc jemu tutaj się podoba. A może zamówisz sobie jakieś jedzenie? Może... O, może precla sobie zamów. I w ogóle tak naprawdę powoli, powoli zbliżamy się do końca lat sześćdziesiątych, właściwie nawet szybciej niż nam się wydaje. I będziemy zaczynać niedługo lata siedemdziesiąte, troszeczkę wcześniej, że tak powiem, niż, niż, młody, niż jak on pewnie będzie młodym dorosłym. Jeszcze zresztą zobaczymy, on ma już całkiem niedługo urodziny za pięć dni, więc zobaczymy, więc wiem, że powtarzam, zobaczymy, więc zobaczymy, jak to będzie już niebawem. Bo Janusz jednak coraz więcej czasu zaczyna spędzać właśnie z obcymi, że tak powiem, ludźmi, a nie ze swoją rodziną. Coraz bardziej wkręca się w to wszystko i coraz bardziej czuje, że chciałby tak razem z nimi, tak jak oni sobie żyć, wiecie, nie przejmować się jutrem, tylko żyć dniem doczesnym i że każdy sobie z każdym dobrze żyje i każdemu się dobrze powodzi, tak właśnie jeśli chodzi o szczęście życiowe, więc myślę, że możemy właśnie przypuszczać już, co się stanie z Januszem w przyszłości. Zapytaj, jak minął dzień. O, wygłoś mowę zachęcającą. Pogadajcie sobie jeszcze trochę. I potem chciałabym, żebyś też jeszcze trochę z tą Agnieszką więcej porozmawiał. A to? Nie wiem. Bo jednak, no ona wpadła ci jakoś tam w oko i może coś między wami będzie. Może nic takiego jakiegoś super poważnego, ale jednak gdzieś tam się sobą zainteresowali. Lubisz jazz? Dobra, możesz lubić wszystko tam, co, na co masz ochotę. Nie przeszkadza mi to wcale. Opowiedz jeszcze śmieszną historię. O, yy, Kaleb tu nam pozuje pięknie. Możesz sobie jeszcze porozmawiać tutaj z Wandzią, też masz już dobre relacje. Jacek Wichura tak średnio, opowiedz śmieszną historię. Z Andrzejem ma już lepsze też troszeczkę kontakty. Możesz, o, popisz się strojem, pokaż, jak wyglądasz szałowo. Możesz nawet też się w sumie przebrać.
w, w ten kapelutek, co ma. O, proszę bardzo, kapelinder. Teraz to już się w ogóle wpisuje, powiem wam, w towarzystwo. W ogóle od nich nie odstaje, wygląda jakby razem z nimi gdzieś tam mieszkał kątem właśnie w tym lesie. Rozmawiał o smaku potrawy. Powiedz, jak smakował ci ten precel. Być może był smaczny właśnie. O, i wszyscy sobie razem tutaj siedzą, spędzają czas. Siedzą, stoją, piją. Yy, więc to jest tak, jak miało to wyjść, czyli yy, wszyscy się poznają, wszystkim tutaj yy, pasuje to, yy, że są ze sobą, że tak powiem, razem. Wieczór duchów, aha, czyli teraz pewnie będzie ogrom duchów, być może jacyś nasi przodkowie też się pojawią na tym wieczorze duchów, no cóż. Musimy jakoś to przeżyć. Wandzia jest gitarzystką. E, możemy porozmawiać o miejscowych łowiskach też z Jurkiem. I możemy też jeszcze poznać Wichurę Jacka. A gdzie jest Aga? Gdzie poszła Agnieszka? Nie wiem, gdzieś poszła. Ale no nie mogę z tego, jaka ta parcela jest przepiękna, no jest cudna. I o, jest taka ekstra. No nie mogę z tego, jaki ktoś miał fantastyczny pomysł i zrobić coś takiego bez żadnych modów, tylko z tego, co jest dodane. No wiadomo, że to jest bardzo dużo rzeczy, jeśli chodzi o magię i o e, paranormalne, ale no... Mhm, mhm, no ja jestem zachwycona. Ja jestem zachwycona tym i każdemu polecam tę parcelę, bo jest świetna. Yy, poszła sobie już Aga, więc niedługo też będziemy się zbierać, bo jednak jest już dosyć późno. Yy, porozmawiaj jeszcze trochę z Wandzią, może... O nie, Wandzia sobie idzie, Wandzia już się żegna. Yy, już się wszyscy żegnają, już każdy ma dosyć na dzisiaj, yy, ale myślę, że Janusz może być zadowolony ze względu na to, że poznał się bliżej z tymi tutaj um, simami, którzy są teraz jego takim, no nie guru, ale wiecie, to jest dla niego wzór do naśladowania i on jest w nich e, zapatrzony i chce podążać podobną ścieżką, co oni w ogóle. Ten ma taki ekstra strój. <laughs> Wygląda super. Andrzej Ułan wygląda super w tej koszulinie. I w ogóle tak teraz mi się przypomniało, że dziękuję Wam za komentarze odnośnie tego klasztoru, że Wam się ten pomysł spodobał. E, bardzo się cieszę. To takie, wiecie, lata siedemdziesiąte już powoli wchodzą, więc tam, wiecie, jakaś tam te, ta, ta religijność zawsze w Polakach była, więc chciałam to też tak trochę przemycić. Taki wątek. Oczywiście gdzieś, gdzieś tam kiedyś zajrzymy jeszcze do Małgosi. I co chciałam mówić, Hania napisała, że została matka przełożona. Słuchajcie, ja znalazłam to słowo przeorysza w internecie i mi się tak spodobało, że chciałam, żeby to ta przeorysza była i przeoryszą zostanie, bo to jest ekstra słowo. Można przyjąć, że to jest siostra przeorysza. I ona będzie miała na imię Przeorysza też. Ta cała, ten, ten cały kierownik tego zakonu, czyli matka Matka przełożona, tak? I w ogóle, co wam powiem, że zawsze mieliśmy, zawsze, często w tych dekadach mieliśmy psa, słuchajcie, brakuje mi po bingo pieska i może weźmy sobie psiuta, co wy, co wy na to? Ja bym chciała znowu psa. To może ktoś zostanie, to może ktoś zostanie w domu i tego psa, słuchajcie, zaadoptuje. Chodź, zostaniesz w chacie, weź sobie wolne. Weź dzień wolny i zaraz weźmiemy sobie psa. A ty, kochany, musisz iść do roboty. Już tam ci trochę, trochę sobie podpreparowałeś jeszcze sport przed pracą. Jutro są walentynki. Nie, ty nie miałaś iść do pracy. No przecież ty wzięłaś sobie wolne. O co chodzi? O co biega? No właśnie. No ale no wzięła i chciała iść do roboty. No o co chodzi? Słuchajcie, weź zrób obiad jakiś, weź gotuj, a zaraz weźmiemy sobie psiuta. Będzie to niespodzianka, słuchajcie, dla całej rodziny, jak wrócą do domu. O, kiełbaski z puree, ale bym zjadła. Jutro jadę do babci i mi zrobi właśnie kie- kiełbaskę. <laughs> Oki. Yy, I to co? Będziemy brać pieska, nie? Tylko najpierw niech zrobi jedzenie. Mamy jakiś. Mam nadzieję, że się uda, nie tak jak ostatnio, jak było w Rags to Riches, że nie mogliśmy kota sobie wziąć. Na końcu mieliśmy kota szopa, no ale musieliśmy go dodać inaczej. Mm, gdzie tu jest? Wynajmij usługi. Adoptuj psa. O, i już się pojawiają. Możesz wybrać maksymalnie trzy zwierzaki nawet. E, nie chciałabym... Jejku, jaki fajny. Ale to jest szczeniaczek. A ja bym chciała, słuchajcie, już wiem... Jezus Maria! Czy wy to widzicie? Jaki piesio fajny. Jezus, jakie to są mordki. Ej, chciałabym wszystkie trzy mieć. Chciałabym jeszcze Apolla i Simi. I w ogóle Kę- Kędzior, Sylwia. Kędzior. <laughs> Kędziora wbrew pozorom zna być może bardzo wielu z was z memów. Ale nie będę mówiła z którego. Timmy, ja pierniczę, jaka fajna. Jezu, jak te, te psy wszystkie. Jaki on jest brzydki, ale jest cudny. No nie mogę się przestać zachwycać. Weźmy sobie tego też. Dobra, weźmiemy sobie te dwa, ale po prostu są boskie. A Simi, jaki fajny. Dobra, weźmiemy sobie te dwa. Nie możemy za dużo brać tych psów, ale... A to jest co? To jest... Aha, to jest szczeniaczek! To jest szczeniaczek. To nie, szczeniaczka nie weźmiemy. Chciałam tylko duże. O, tu mamy Alaskan Malamut i to jest... Yy, Kokapu? Nie, chciałam tylko tego. Weźmiemy tego. W takim razie. Boże, wzięłabym wszystkie je naraz, ale są przeurocze.
O, jest, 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 jest. Adoptuj. Bierzemy, no co za psina, jaka urocza, wygląda jak lisek chytrusek. Przepiękne uszy, Boże, jak nietoperza, wspaniałe. I w ogóle wygląda jakby, tak, w ogóle wygląda jakby był cały czas na haju, <laughs> tylko tak Snoop Dogg. <laughs> Boski Dimi, ale to jest suczka. A może właśnie misia? O, misia może być. Mamy misię. Jaka ekstra jest, Boże drogi, jaka cudaczna. I Boziu drogi, chcę takiego psa. W ogóle chcę psa. Chociaż mam Luncia, ale Luncia nie może być ze mną teraz. No tęsknię za tym moim śmierdzielkiem małym, więc chociaż z nim tutaj się trochę pobawię jako substytut. Baw się. Napełnij miskę. Mamy jeszcze zabawki pod bingo, więc tutaj ma czym się bawić. No jaki ekstra piesek. No jestem zachwycona, jestem zauroczona, zakochana. Całym sercem. Porozmawiaj. Ty teraz już rozmawiasz, nie? No właśnie. To pochwal. Ona będzie leniuszkiem. Jak ma odsapni, no to będzie kanapowiec, ona tutaj będzie sobie leżeć. Dobra, idź babko, dokładnie. Zostało zakończone. Tak, my wzięliśmy sobie już pieska. No wygląda naprawdę jakby była ciągle na haju, albo jakby podejrzewała, no Snoop Dogg, nie? Snoop Dogg. <laughs> A teraz Krzychu. O, zaproponuj przyjaźń od razu, daj przysmak, kurde. Yy, pochwal, o, przywitaj się z nowym człon- z nową członkinią rodziny.
Bumray. Come Vipanagoa.
Chodź też się przywitaj.
Sleepta. Oh.
Po- o! Pochwal.
Derfna.
Pochwal, że brat, na brata warczała. <laughs> Krzysztof i Misia przyjaźnią się. Nasza misiulka. Ojej, co się dzieje? Pogłaszcz może.
Oh.
O.
Um, big
Rozmawiaj. To jest jednak, o, twoja psina. To co, słuchajcie, mm, idziemy gdzieś jeszcze z chłopakami? Tak na szybcika? A na szybcika możemy gdzieś wyjść, ale tak naprawdę na jednej nodze. I znowu happy hour. My to mamy szczęście, nas tutaj rozpieją tych naszych chłopców. Cóż to jest za bar? Ja tutaj wcześniej nie byłam. On taki jest też postawiony z galerii. No też wygląda bardzo klimatycznie i pasuje nam do, do miasteczka, tutaj dookoła, właśnie w tym miejscu, tak wiecie, wpasowało się klimatem, taki trochę jakby opuszczony dom, trochę dom strachów, który został przerobiony właśnie na jakiś bar. Chodźmy zatem drugi raz w ciągu tego odcinka, ale słuchajcie, oni też muszą sobie trochę pofolgować, tym bardziej, że jest piątek, może być słona lama. Jest piąteczek, piątunio, to niech trochę się odprężą, niech trochę zapomną o tym, że szkoła przez cały tydzień była. O, i tu mamy też ich stroje na gorącą pogodę, możemy sobie zobaczyć, no bo Strangerville oczywiście, jak już mówiłam, zupełnie inny klimat niż w innych, niż w większości właściwie rejonów simowego świata. To jest temat właśnie taki temat, <laughs> klimat taki pustynny, Nevady i innych tego typu rzeczy. Proszę, możemy sobie tutaj trochę spędzić razem znów czas. Dwoje braci, ale taki jesteś jeden zestresowany, drugi zawstydzony.
Do
No wiecie co, to macie, widzę, dzisiaj dzień. Czy można tutaj potańczyć trochę? Zatrudnimy może obsługę. Trochę sobie potańczymy razem jeszcze. O, i tutaj też są różne... No fajnie jest tutaj, naprawdę jest fajnie. A co jest jeszcze na górze? Możemy zobaczyć. Aha! Uuu, słuchajcie, tutaj jest nawet łóżko, ale fajnie zrobione, taka jakby weranda, coś takiego. Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Jeszcze jest na górze taka ala kuchnia. Tutaj tak, chyba tutaj był kiedyś czyjś dom. Wygląda na opuszczony dom, bo już wanna zarosła. Wszędzie są pajęczyny, ale kiedyś ktoś miał bardzo ładną, bardzo ładną chatkę. I co, mamy już D J-a? Mamy D J-a, słuchaj. Tańcz razem. Taniec grupowy i raz i dwa. Nie, tańcz razem zwyczajnie. Niech sobie trochę, wiecie, e, popodrygają z nóżki na nóżkę. Zapraszamy wszystkich na ten parkiet z kartonów, tak jest, prosimy trochę powywijać. No ale Krzychu musi jeszcze iść do toalety, więc najpierw toaleta, a potem dopiero taniec. O, drugi poziom. Okej, i możemy tak, wolny taniec. Pojedynek taneczny, słuchajcie, z Januszem myślę, że mogą jako bracia ze sobą tak powalczyć na taniec. No i jak odpowie Janusz na ten układ, który zaproponował <laughs> Krzysztof? Nie wygląda zbyt zachęcająco, ja bym mu... A, on tutaj bardziej wywija. No Janusz trochę chyba lepiej sobie jak na razie przynajmniej radzi. Albo i nie, albo to jest to samo, tak, taki sam układ, chyba po nim papuguje. Ojej, chce, chce im się już spać. I niedobrze mu. Śmierdzący sim? Kto śmierdzi?
Kto tutaj śmierdzi? Nie wiem. Dobra, moi drodzy, chyba to będzie na tyle, bo już nam się chce spać powoli, w sensie naszym chłopakom. Ja wrócę z nimi do domu, oczywiście widzimy się za kilka dni, już prawdopodobnie na urodzinach bądź chwilę przed urodzinami. Bardzo Wam dziękuję za obecność na tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!